Witam, tutaj Polski Kaktus, a to jest piątkowy Chicken Invanders Revenge of the Yolk, jak to dobrze czytam. I gramy. Bum, bum, bum. Już trochę przeszłem, więc mam nadzieję, że... O fucking shit. Trochę się w tej grze już trochę polepszyłem, bo ostatnim razem mi nie szło zbyt ciekawie. Nie wiem, chyba będzie za głośno. Zaraz. No teraz to się już nie da zmienić. Ta gra jest wyjątkowo głupia, ale ja właśnie tylko takie nakręcam. Nie, Minecraft nie jest akurat głupi, ale takie gry jak... Gówno. Takie gry jak właśnie ta lub jeszcze inne, które będą. Nie wiem, o co głównie chodzi w tej grze, ale spoko. O coś tam zawsze w niej chodzi. Dobra, lepiej mi się będzie na klawiaturze grało. Chyba rzeczywiście jest troszkę za głośno. No, słyszę w głośnikach. Z tego co wynika, mnie trochę słabo słychać na moich filmikach, ale i postanawiam to zmienić, więc troszkę przybliżę mikrofon, pozwólcie. O, powinno być lepiej. O, mamy fajną broń.
Dobra. Ja tak się trochę zaciąłem, co to do cholery jasnej jest. Zaciąłem się, ponieważ myślałem o takiej trochę śmiesznej sytuacji, która mi się dzisiaj przytrafiła. Ale nie będę o tym opowiadał, bo to może niektórych ludzi urazić. Więc nie będę opowiadał. Dupa, gówno. Dobra. Przez te meteoryty chyba trzeba po prostu przelecieć. Trzeba przelecieć meteoryty. Według mojej logiki. Dobra. To chyba będzie ostatni poziom. Tak mi się wydaje. Ponieważ nie będę takich gier ciągnął w nieskończoność. A zresztą zagramy, dopóki nie przegram. Zostało mi jedno życie, więc... Aha, i takie wyjaśnienie króciutkie. Jutro nagram filmik albo dwa nawet z Heroesów i z. Nie wiem, co ja tam we wtorek. No, Heroesi ogólnie i coś tam jeszcze nagram. Postaram się w ogóle przez weekend wrzucić 3 filmiki. Mam nadzieję, że to jest dla was dobra wiadomość. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dla mnie to dobra wiadomość. Ponieważ lubię, gdy mnie oglądają, chociaż niektórzy. No ile tych kur może tu być w tym poziomie? I żadnych bonusów nie dostaję, no żal PL. Omy fygy. Tak i tak. O! Hurra! Ale to nic mi nie dało, tylko szybsze to jest. A i dupa. Więc tak jak obiecałem, jestem za cienki, żeby grać nawet w takie gry. Więc ja będę kończył naszą przygodę z Chicken Invaders. Ja się z wami już żegnam. Więc na razie. Tutaj Polski Kaktus. Żegnam was. Cześć, trzymajcie się i na razie.